Cześć, z tej strony Mirella. Witam Cię w kolejnej części jogi otwierającej biodra. Jeśli jesteś tutaj, to z pewnością zrobiłaś, zrobiłeś poprzedni film, pierwszą część. Jeśli nie, to zachęcam, by zrobić kilka powitań słońca na rozgrzewkę lub właśnie zacząć od tej pierwszej części. Skończyliśmy w Baddha Konasanie, w tej pozycji. Przejdź teraz do niej. Przygotuj też sobie klocek lub kocyk. Być może się przyda. I z tej pozycji otwórz nogi szeroko, jak najszerzej możesz. I właśnie tutaj, jeśli Twoje plecy są zaokrąglone, miednica jest pochylona do tyłu, usiądź na podwyższeniu, na klocku albo na macie. Jeśli jest w porządku, wyprostuj się. Zacznij głęboko oddychać. Z wdechem unieś lewą rękę w górę. Z wydechem pochyl się w prawą stronę. Jeśli czujesz mocne napięcie ud, możesz je ugiąć albo możesz nie schodzić głębiej. Z wydechem próbuj pogłębiać skłon. Zejdź jak najniżej. Poczuj rozciąganie nie tylko w pachwinach, tyłów ud, wewnętrznej części ud, ale też lewego boku. Spróbuj lekko zrotować klatkę piersiową w górę, by jeszcze mocniej zaangażować bok brzucha, bok tułowia w rozciąganie. Rozluźnij się w tej pozycji. Stopy mogą być rozluźnione. Z wdechem wyprostuj się. Wydech, opuść ramię. Druga strona, wdech. Wydech, skłon. Możesz zostać w tej wersji. Spójrz wtedy w sufit. Albo zejdź jeszcze niżej. Pięć oddechów. Z wydechem spróbuj pogłębić skłon.
Wdech, wyprostuj się. Wydech, opuść ramię. Ugnij teraz tylko prawą nogę. Postaw stopę równolegle, to znaczy równolegle do krótszej krawędzi maty, albo delikatnie ją otwórz. Kolano jest otwarte, ramiona po wewnętrznej części prawej nogi, dłonie przed sobą. Jeśli ta pozycja jest do ciebie, dla Ciebie nie do wykonania, podłóż klocek, podłóż kocyk, będzie prościej. Weź wdech. Z wydechem spróbuj unieść biodra. Wdech, opuść. Wykonaj tą pozycję kilka razy. Zwróć uwagę na swoją stopę. Pilnuj, by wszystkie palce przylegały do podłogi. Dociskaj nawet mały palec do podłogi, duży palec. Możesz nawet chwytać stopą matę. Zostań w górze, zatrzymaj. Spróbuj poruszać kolanem w lewo, w prawo, tak by jeszcze mocniej lewe udo i prawe również zaangażować w rozciąganie. Staraj się nie przyciągać barków do uszu, oddal je. Możesz dłonie trzymać złączone, możesz też podeprzeć się w ten sposób, jeśli trudno jest Ci unieść biodra z podłogi. Znajdź przyjemne miejsce w tym, w tej pozycji, przyjemne ustawienie i opuść biodra. To samo zrobimy na drugą stronę. Ugnij lewą nogę, prawą wyprostuj. Stopa albo równolegle, albo delikatnie otwarta. Przełóż ramię po wewnętrznej części uda. Tu będzie trudniej na tą stronę u mnie. Wydech. Unieś biodra. Wdech. Opuść. Pilnuj stopy. Łap palcami stopy podłogę, matę. Rozluźnij barki. Możesz się podpierać w ten sposób. Zwróć uwagę, czy te pozycje są dla Ciebie przyjemne, czy może sprawiają ból. Jeśli czujesz ból, to raczej usiądź na podwyższeniu. I zatrzymaj w górze. Możesz się pobujać na boki, pootwierać kolano. Możesz to samo zrobić podpierając się.
Ciężar ciała do przodu, do tyłu, cały czas pośladki w górze. Usiądź. Ugnij teraz obie nogi. Unieś pośladki. Stopy równolegle albo delikatnie otwarte. Dążymy do możliwie równoległego ustawienia stóp. Znowu popatrz na swoje palce, przylegają one do maty. Tutaj również pokołysz się na boki. Jeśli to jest trudne do wykonania, unieś pięty. Tutaj też na pewno poczujesz otwieranie bioder. Możesz się zaprzeć łokciami o kolana. Możesz złączyć dłonie w namaste i pootwierać trochę kolana. Znajdź tutaj takie swoje przyjemne warianty i zostań jeszcze chwilę. Możesz jedno kolano pootwierać, drugie. A możesz unieść pięty, nawet jeśli potrafisz wykonać to z całymi stopami na macie. I tak samo pobalansuj na boki. To ma być przyjemne. To nie jest twój obowiązek. Robisz to dla siebie. Unieś pięty, zostań z uniesionymi, połóż dłonie i rozstaw stopy szerzej. Mniej więcej rozstaw stóp jest taki, jak długość Twojej nogi. Palce stóp skieruj delikatnie do środka. Ugnij minimalnie kolana, unikaj ich przeprostowywania. Dłonie oparte o podłogę. Przenieś ciężar ciała do przodu. Spójrz przed siebie, weź wdech i z wydechem wykonaj skłon. On nie musi być głęboki. Jeśli nie masz trudności w tej pozycji, możesz przejść troszeczkę dalej, tak żeby dłonie były w jednej linii z Twoimi stopami. Albo nawet za tą linią. Jeśli sięgasz bez problemu głową do maty, to ustaw stopy bardziej wąsko. Ciężar ciała przenoś do przodu.
Poczuj rozciąganie tyłów ud, łydek i wewnętrznej części ud. Ugnij delikatnie lewą nogę, prawą. Baw się w tej pozycji ruchem. Przenieś dłonie na jedną stronę, na drugą. Wróć na środek. Znajdź takie ruchy, taką pozycję, która jest dla Ciebie przyjemna. Z wdechem wyprostuj plecy, spójrz przed siebie. Przenieś dłonie obok prawej stopy i przejdź do klęku podpartego. Będąc w tym klęku, przenieś jedno kolano poza matę. Jeśli jesteś na podłodze, będzie to prostsze do wykonania, ponieważ kolano będzie się ślizgać po podłodze. Jeśli masz wrażliwe kolana, możesz sobie podłożyć tutaj kocyk bądź piankę pod kolano. I spróbuj teraz otworzyć kolana jak najszerzej potrafisz, ale zachowując kolano, kolana i stopy w jednej linii. Zejdź na przedramiona. Stopy spróbuj ustawić flex, czyli zadarte, zgięte grzbietowo. I przenieś ciężar ciała do przodu, do tyłu w poszukiwaniu mocniejszego rozciągnięcia. Zauważ, że brzuch tutaj nie wisi, odcinek lędźwiowy nie jest w ten sposób wygięty, lordoza lędźwiowa nie jest pogłębiona, tylko pępek delikatnie wciągasz. Nawet wykonując ten ruch ściągnięcia kości ogonowej w tył, poczujesz mocniejsze rozciąganie wtedy w pachwinach, w wewnętrznej części ud. Nie musisz być tak szeroko. Może to być taka pozycja dla Ciebie równie rozciągająca. Znajdź tą pozycję, w której jest Ci wygodnie, w której czujesz rozciąganie, a nie ból. Pokołysz przód, przód, tył, poszukaj mocniejszego napięcia. Możesz zostać na przedramionach, a możesz zejść czołem do dłoni.
Spróbuj przenieść ciężar ciała delikatnie w przód. Pępek lekko wciągnięty i ciężar ciała w tył. Wow, jakie to jest przyjemne. <laughs> Podeprzyj się teraz na dłoniach. Kolana ustaw troszeczkę wężej. Złącz stopy choćby dużymi palcami i ponownie zejdź na przedramiona. Przenieś ciężar ciała do przodu, ile możesz i zostań na pięć oddechów. To jest taka odwrócona Baddha Konasana, czyli ta pozycja, w której yy, zaczynaliśmy. Dzięki wykonywaniu właśnie tego wariantu możesz poprawić tą pierwszą, czyli Baddha Konasanę. Podeprzyj się teraz na przedramionach, kolana ustaw wężej, na macie, dłonie oprzyj przed sobą i zejdź do pozycji dziecka, odpocznij chwilę. Trzy oddechy. Zaokrąglij plecy, wdech. Usiądź przodem do mnie. Teraz będziesz potrzebował, potrzebowała klocek lub kocyk, jeśli trudno będzie Ci wejść w tą pozycję. Ustaw lewą stopę równolegle do dłuższej krawędzi, nie stopę, tylko podudzie, do dłuższej krawędzi maty. Prawą stopę ułóż na kolanie. Stopa zadarta, flex. Możesz zostać w tej wersji, gdzie kolano jest wysoko uniesione. Dbaj o kolana. Jeśli ta pozycja jest dla Ciebie niekomfortowa, usiądź na podwyższeniu, a jeśli w ogóle jest Ci ciężko w ten sposób usiąść, to możesz użyć krzesła. Usiądź na krześle, wtedy kolano jest w ten sposób i prawa noga po prostu założona na lewe kolano. Wyprostuj się. Spróbuj schodzić niżej kolanem, jeśli jest to możliwe. Oprzyj dłonie po obu stronach prawego kolana, lewej stopy i wykonaj delikatny skłon z wydechem. Wdech, wyprostuj się, przenieś dłonie na środek i również wykonaj skłon wydech. Wdech, wyprostuj się, do lewej strony wydech. Wdech. Powtórz.
Oprzyj teraz dłonie za pośladkami i tylko lewą stopę postaw przed sobą. Ważne tutaj w tej pozycji, w tym wariancie jest to, żebyś czuł, czuła rozciąganie prawego pośladka i uda. By mocniej to poczuć, wypchnij klatkę piersiową do przodu, odepchnij się dłońmi, popracuj w tej pozycji. Cały czas głęboko i spokojnie oddychając. I jeszcze się odepchnij, jeszcze wypchnij klatkę piersiową w przód. I rozluźnij. Zmień nogę. Prawa jest pod spodem, lewa stopa na prawe kolano. Prawa stopa dokładnie pod kolanem. Wyprostuj się. Wdech. Z wydechem ustaw dłonie i wykonaj skłon. Najpierw do lewego kolana. Wdech. Wydech środek. Wdech. Wydech do lewej stopy. Wdech. Powtórz. Wyprostuj się, oprzyj dłonie za pośladkami i postaw prawą stopę na macie. Wdech, klatka piersiowa otwarta. Uśmiechnij się i rozluźnij. Kieruj oddech do brzucha. Z wdechem jeszcze mocniej odepchnij się dłońmi.
I usiądź przodem do mnie w komfortowej dla siebie pozycji. Dziękuję Ci za kolejną praktykę ze mną. Jeśli Ci się podobało, zachęcam do subskrypcji mojego kanału i obserwowania mnie na Instagramie. W opisie pod tym filmem znajdziesz link do Instagrama. I co jeszcze mogę powiedzieć? Łapka w górę, pozytywny komentarz. Dziękuję Ci bardzo. Namaste.